Cześć, witam Was bardzo gorąco w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj słów kilka na temat zapachu, który jakiś czas sobie sprawiłem. Jest to LATTAFA QAED AL FURSAN, chyba tak to się czyta, natomiast flakon robi niezłe wrażenie, tym bardziej, że korek jest magnetyczny, a sam zapach zaraz Wam opowiem. Zapach Lattafy jakiś czas temu trafił w moje ręce, robiąc zakupy na już jakimś tam portalu internetowym, na sklepie internetowym, już nie pamiętam gdzie. Rzucił mi się po prostu w oczy ten flakon, który wygląda całkiem nieźle, bo jest naprawdę zrobiony całkiem, całkiem przyzwoicie, z magnetycznym korkiem, z metalowymi emblematami, czarny, twardy. Ja mówię, kurczę, może być niezłym zapachem. Popatrzyłem na nuty, widzę szafran, ananas, ambra, drzewo cedrowe. Może być nieźle, tym bardziej, że ja uwielbiam wszystko, co jest ananasowe. Kocham smak ananasa i dla mnie, jak jestem gdzieś na delegacji, taki signature breakfast to jest pancake'i, sos klonowy czy syrop klonowy i do tego właśnie ananas. W związku z tym widzę ananas w składzie, mówię, biorę, zobaczymy, co to będzie. Przyszedł, nakładam na bloter, wącham i czuję przede wszystkim ogrom ananasa. Całe szczęście nie jest on aż tak syntetyczny. Oczywiście z naturalnym to ma niewiele wspólnego. Natomiast nie daje nam taką toaletą, chemią, całą tablicą układu okresowego pierwiastków. Jest przyjemny, jest noszalny, jest przyzwoity i faktycznie jak nałożymy ten zapach na bloter, czujemy, że jest to ananas. Później wchodzimy w nieco bardziej przyjemne, pikantne nuty łączące w sobie właśnie orient szafranu, jego suchy wydźwięk z drzewem cedrowym, ciepłem ambry. Wszystko w bardzo przyjemny sposób się ze sobą łączy i przenika tak, że jest to zapach naprawdę wysoko noszalny. Nie jest to kompozycja, którą określiłbym mianem kompozycji luksusowej. Nie jest to też kompozycja, którą określiłbym mianem kompozycji totalnie nijakiej, absolutnie. Jest to zapach, który jest troszeczkę jak Dior Sauvage. Bardzo wysoko noszalny. Myślę, że będzie się podobał w większości, natomiast czy jest to kompozycja, która jest jakoś super ekstra wybuchana? No nie. I podejrzewam, że wcale nie miała taka być. Ja szukałem też w internecie informacji, czym został zainspirowany ten zapach i rozbieżności jest bardzo dużo, więc nawet nie będę Wam mówił. Jak będziecie chcieli, będziecie zainteresowani, to po prostu wrzućcie sobie nazwę tego zapachu w Google i sami znajdziecie, czym mógł być zainteresowany, jakie ma opinie. A opinie ma całkiem niezłe i ja pod tymi niezłymi opiniami również się podpisuję. Mówiąc o tym zapachu, warto też powiedzieć o samych parametrach. Jak wiecie, zapachów z Lattafy mam już kilka.
Gdzieś wszedłem w te arabskie wynalazki i niektóre zapachy są naprawdę nieźle zrobione i ten zapach też jest bardzo dobrze zrobiony. Trwałość tej kompozycji to jest, myślę, w okolicach 6-7 godzin za zapach, który kosztował jakieś, nie wiem, 100 zł, 120, na pewno nie więcej. To jest naprawdę niezły wynik. Mało tego, projekcja tej kompozycji jest bardzo wysoka. Nut takich świeższych, właśnie ananasowych, otulonych odrobiną, powiedziałbym nawet cytrusów, jaśminu, jest tutaj bardzo dużo, więc ten zapach się naprawdę za Wami ciągnie. Ja sobie jeszcze raz go nałożę, bo to otwarcie ananasowe jest takie aż musujące w nosie, bardzo przyjemne. Więc jeżeli lubicie takie zapachy, które mają bardzo dobrą projekcję, bardzo dobrą trwałość, nie kosztują milionów monet, mają w sobie owoce, bo ten ananas jest tutaj mocno wyczuwalny, to trzeba sobie powiedzieć wprost. Ale przy okazji mają troszeczkę więcej historii, tej głębi, nut drzewnych, trochę nut kwiatowych, trochę orientalnych. Lubicie takie kompozycje, to myślę, że w tym zapachu się znajdziecie od początku do końca. Dla kogo będzie to zapach? Myślę, że dla wszystkich. Ja bym się tutaj nie fiksował ze względu na to, czy to jest zapach dla młodego, czy dla starszego mężczyzny. Absolutnie nie. Raczej bym się skupił na tym, co lubię nosić i w czym się najlepiej czuję i wówczas sięgnął właśnie po ten zapach. Czy to jest zapach dla kobiet i dla mężczyzn? Zdecydowanie bardziej jest męski. Natomiast, drogie panie, jeżeli lubicie męskie kompozycje typowo, to myślę, że spokojnie możecie też sięgnąć po ten zapach. Nie namawiam, ale zaznaczam, że możecie też się w nim całkiem nieźle czuć. Ze mną na pewno zostanie na dużo dłużej, już kilkukrotnie go miałem na skórze i naprawdę dobrze się z nim czułem. To jest też taki zapach, który jak mam migrenę, jestem migrenowcem, zajmuję się zapachami, chory człowiek. Natomiast jak mam migrenę i nałożę go na swoją skórę, to on mi po prostu nie przeszkadza. To jest taki zapach, który w przyjemny sposób gdzieś się tam za nami ciągnie, towarzyszy nam, ale nie jest męczący, dominujący i naprawdę przyjemnie spędza się dzień, mając ten zapach na swojej skórze. Nie zbierałem jakichś super komentarzy na zasadzie wow, czym ty pachniesz, ale podejrzewam, że też bardzo często byłem w takim otoczeniu ludzi raczej obcych mi, kiedy miałem ten zapach na sobie. Podejrzewam, że jak ktoś by mnie lepiej troszeczkę znał, to na pewno by zapytał, co to za zapach, bo on naprawdę nieźle się ciągnie i całkiem fajnie na skórze pracuje. Więc moi drodzy, całkiem niedroga propozycja od Lattafy, myślę, że godna uwagi, warta uwagi, nawet jeżeli szukacie czegoś prezentowego, to warto sięgnąć po ten zapach, bo nie ma siary, tak naprawdę nie ma siary. Jest całkiem niezły. Jeżeli go znacie, dajcie znać na dole w komentarzu. Zawsze miło mi się czyta Wasze komentarze, Wasze podpowiedzi, opowieści i tak dalej. Za dzisiaj Wam bardzo dziękuję, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia.